Czy jest nagrany ten, no chciałbym powiedzieć złoty skok Kacpra Tomasiaka, ale srebrny, na srebrny medal olimpijski?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Baterii wystarczyło, bo do końca wierzyliśmy w naszego e, medalistę olimpijskiego i ja jestem bardzo dumny, bo to jest młody chłopak, a już ma taki potencjał, taki historyczny sukces. No i cóż, kochani, no pozdrowienia e, prosto z Włoch, Cortina. No tu się stała historia, więc e, jest I Love Poland. Piękny napis.
Kacper Tomasiak!
Kacper Tomasiak! Oczywiście jakie emocje, no wygraliśmy po prostu to, co mogliśmy, no. Nikt się nie spodziewał medalu. No.
No ten medal jest jak złoto.
Jak złoto, dokładnie.
No to było coś niesamowitego, co on zrobił. Ten skok w drugiej serii na sto siedem metrów to jest coś, co się nie mieści kompletnie w głowie.
A czułeś, że to jest taki skok po złoty medal?
Powie, powiem szczerze tak, yy, nie wiedziałem, że to będzie ten skok, ale przy, jeszcze po pierwszej serii do swojej żony powiedziałem, że mam dziwne promienie w plecach <laughs> i że to może coś dziwnego oznaczać. I wyszło chyba, to było to.
Nie no, to naprawdę super.
Niesamowite.
Mega,
Ten srebrny medal dla nas jest chyba jak złoty, no bo ten sezon dla polskich skoczków układał się no tak średnio.
Słodko-gorzki, ale chyba dobrze w sumie tak się Jeszcze nie kończy, ale, ale...
osłodzi.
No dla nas się zaczyna dopiero teraz.
Dla nas się dopiero zaczyna, tak.
Dobry początek. Oby, oby następne, y, następni Polacy zdobywali tak samo medale olimpijskie.
Coś.
Coś wspaniałego, jestem po prostu w szoku.
To jest, sen.
jest taka niespodzianka nam zrobił, że niesamowite. Super, cieszymy się
Nie spodziewaliśmy się, chociaż oczywiście kibicowaliśmy naszym bardzo gorąco.
tak.
No i Kacper to co zrobił, no to rewelacja. Po prostu wytrzymał presję po pierwszej serii, druga seria znakomicie.
tak.
Jesteśmy super zadowoleni i szczęśliwi.
To naprawdę nie spodziewaliśmy się ten. E, najważniejsze jest to, że ona zrobiła mi prezent urodzinowy i to jaki?
Tak,
No to, no to nie, tutaj się trzeba pokłonić.
Lepszego prezentu urodzinowego nie mógłbym mieć, naprawdę. Bardzo ci dziękuję.
No, to myślę, że buziak się należy tutaj. No.
Nie ma za co. Sama też się przejechałam, zobaczyłam.
No srebrny medal olimpijski.
Fajnie było, no, To moje pierwsze skoki.
wieku... No, no to, <laughs> no to to się nazywa trafić na dobrych kibiców i na...
tak, tak, no. Trafiliśmy, tak.
No fenomenalnie. A jaka atmosfera była pod skocznią? Jak polscy kibice reagowali?
Ogólnie super.
Było jed, Jedno wielkie darcie się.
Chyba ich było najwięcej.
Chyba gardło jutro będzie boleć.
Emocje naprawdę wyjątkowe. Wierzyliśmy w jego sukces, dwa dni wcześniej go spotkaliśmy, zmotywowaliśmy i to myślę, że zadziałało.
To jak go zmotywowaliście? Co tak podziałało na naszego dziewiętnastolatka?
Podeszliśmy do chłopaka, zrobiliśmy sobie z nim zdjęcie, uśmiechnął się i poleciał.
Wierzyliśmy, że na pewno zdobędzie medal. Troszeczkę zdziwiony, aczkolwiek zaskoczony.
Tak.
Myślę, że zagrało.
A wierzyliście po tej pierwszej serii? Był ex aequo na czwartym miejscu.
Jak najbardziej. Choćby z tego względu, że jest naszym liderem na obecną chwilę No i dużo na to wskazywało, a skoki były wyrównane.
Bardzo wyrównane, małe różnice punktowe, także wszystko że to
Żałujemy troszeczkę, że tylko srebro, srebro, ale z drugiej strony aż srebro.
Nie no, aż srebro chyba, patrząc na to, jak się układał ten sezon, no to byśmy tego sobie nie wyśnili przed tym konkursem olimpijskim.
aż
Właśnie o to chodzi, nie? Tym większa satysfakcja.
Polska!
Brawo,
Brawo Polska!
Wszyscy się śmiali, jak trener mówił, że po medal jadą, a tu jednak...
Czyli jednak Maciej Maciusiak miał rację.
No dokładnie, dokładnie.
Dokładnie. Jest super. A te srebro dla nas jest jak złoto.
O Jezu, takie emocje, że normalnie serducho wali do tej pory, nie wiadomo jak bum bum. My takie małe kurczaczki, pi pi pi, bum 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 bum. Jest zajebiście.
Ale widzę, że tutaj fantastyczne przebro- przebrania, to jakaś polska husaria.
Tak, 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 no, walczyliśmy kiedyś.
Dzięki temu Tomasiak wygrał.
No.
Chłopak ma dziewiętnaście lat, no to...
No to jest
To jest ogromny stres, a poradził sobie jak normalnie doświadczony zawodnik.
jak Zawodowiec.
Tak, tak, tak.
A jak pod skocznią zachowywali się niemieccy kibice, gratulowali Polakom tego drugiego miejsca, albo czy my im gratulowaliśmy tego złota, bo wiemy, no tak ktoś...
Ja się cieszyłam z nimi też, to prawda, czy oni się cieszyli z nami, nie wiem.
Chyba byli przejęci swoim.
Oni chyba bardziej o sobie myśleli, no ale myślę, że my tutaj z nimi możemy rywalizować też, jeśli chodzi o kibiców.
Możemy już powiedzieć, że Kacper jest nowym królem polskich skoków narciarskich, że ta pałeczka...
Księciem, księciem na razie, tak.
Księciem, a czyli królem dalej kto?
Jeszcze, E, jeszcze, jeszcze ma troszeczkę do poprawienia, ale już tak, będziemy się cieszyć z jego sukcesu.
Kamil Stoch? A to Księciulkiem?
Księciulkiem! Tak, który się teraz nam y, wybudził ze snu. Młody, młodzieńczego.
To jest na pewno nowa historia.
To nie jest jednorazowy wyskok. Myślę, że wiele sezonów będzie tu fantastycznej jego pracy i to będzie nasz nowy Kamil Stoch.
A, a poziom pokazał już w tym sezonie, tak, że potrafi.
To jest początek.
To jest początek
tego, co dopiero będzie. Myślę, że zaczął w bardzo dobrym stylu i naprawdę jesteśmy szczęśliwi.